Orędzie sto czterdzieste ósme, jedenastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z Lourdes. Teraz macie się przygotować. Ze wszystkich stron świata, najmilsi synowie, gromadzę was dziś w moim niepokalanym sercu. Przyjęliście pokornie zaproszenie do powierzenia mi swojego życia i teraz ja w każdej chwili będę waszą obroną. Poświęciliście mi również swoje kapłaństwo. Biorę więc na siebie zadanie czynienia go z każdym dniem bardziej zgodnym z planem miłości eucharystycznego serca Jezusa. Oddaliście mi wasze serca. Umieszczę w miejsce waszych serc pełnych grzechów serce moje nieskalane. Przyciągnę do was Bożą potęgę, która w każdym z was będzie kształtować mojego Syna Jezusa aż do Jego pełni. Dlatego odpowiedzcie na wszystko, o co wasza niepokalana mama was dziś prosi. Proszę was o uległość, modlitwę i cierpienie. Bądźcie przede wszystkim coraz bardziej ulegli. Dzięki temu będę mogła was karmić, przyodziewać, prowadzić i wychowywać. To jest godzina, kiedy w sposób ukryty i w milczeniu dokonuję największych cudów. Czynię je w sercach i duszach moich umiłowanych synów. Prowadzę was do wielkiej świętości, chociaż ani wy, ani inni tego nie spostrzegają. Daję wam mojego ducha, a duch Ojca i Syna będzie w sposób nie do odparcia przyciągany, by zstąpić na was, tak jak zstąpił na mnie. On was całkowicie ukształtuje. Staniecie się wielcy w miłości, w cnocie, w ofierze, w heroizmie. Dzięki temu będziecie gotowi do wypełnienia mojego planu. Módlcie się więcej, moi najmilsi synowie. Nie zaniedbujcie nigdy modlitwy liturgii godzin, codziennego rozmyślania, częstego nawiedzania Jezusa obecnego w Eucharystii. Ofiarę mszy świętej przeżywajcie wewnętrznie, w życiu oraz w czasie jej sprawowania. To przede wszystkim na ołtarzu dokonuje się zjednoczenie każdego z was z Jezusem ukrzyżowanym.
Nie zaniedbujcie nigdy modlitwy różańcowej, modlitwy, którą szczególnie miłuję i o którą przyszłam was prosić z nieba. Sama nauczyłam was dobrze go odmawiać, przesuwając w palcach ziarenka różańcowe, kiedy przyłączyłam się do modlitwy mojej małej córki, której ukazałam się w Massabielskiej grocie. Odmawiając różaniec, zapraszacie mnie do modlitwy z wami i naprawdę zawsze przyłączam się do niej. Jesteście wtedy małymi dziećmi modlącymi się ze swą niebieską mamą. Dlatego właśnie różaniec staje się najpotężniejszą bronią stosowaną w strasznej walce z szatanem i jego armią zła. Jesteście powołani do rozpoczęcia tej walki. Ofiarujcie mi również swoje cierpienie. Cierpienie wewnętrzne, które tak bardzo was upokarza. Rodzi się ono z doświadczania waszych ograniczeń, braków, licznych przywiązań. Im mniejsze i bardziej ukryte są ofiarowywane mi przez was cierpienia, tym większa staje się radość doznawana przez moje niepokalane serce. Cierpienie zewnętrzne, które często wywołuje w was mój przeciwnik, kiedy z wściekłością i złością rzuca się na was gwałtownie, ponieważ przewiduje, że posługuję się wami w celu zadania mu ostatecznej klęski. Jednych niepokoi różnego rodzaju pokusami, drugich wątpliwościami i zniechęceniem, innych oschłością i zmęczeniem, jeszcze innych krytyką, ośmieszaniem, a nawet najcięższymi oszczerstwami. Odpowiadajcie zawsze tak samo, ofiarowując mi doznawany ból i zachowując ufność wobec waszej niebieskiej mamy. Zawsze byłam przy was, a w tych chwilach jestem z wami w sposób szczególny, z całą tkliwością mojej matczynej miłości. Nie lękajcie się, powtarzam wam, do mnie należycie i szatan was nie tknie. Jesteście w moim ogrodzie i nikt nie zdoła wyrwać was z mojego niepokalanego serca.